Witam, dzisiaj taki poradnik może się komuś przyda. Jak wyciągnąć czujnik A B S u z aluminiowej zwrotnicy w Audi. Generalnie już pomijam fakt, czemu go wyciągam, bo jak widać, super ktoś, super łoś tak wyciągał tą śrubę. Ja ją przypaliłem palnikiem, zaczęła się kręcić, potem, potem stanęła i tak naprawdę kręciła się tylko, kręcił się tylko łeb, a nie udało mi się tej śruby w sumie ani wyprasować i po trzydziestym którymś razie, jak podkładałem tutaj podkładkę, próbowałem wy-, wyprasować, jak ją przymroziłem, zapomniałem dać podkładki, no i co? I zerwałem to także. To już pomijam ten fakt, czemu wyciągam ten czujnik A B S u, ale generalnie no potrzebuję wymienić tą zwrotnicę, bo tą sobie sam uszkodziłem na własne życzenie. A wracając do czujnika A B S u, potrzebuję go odzyskać, co by, co by nie robić aż tyle inwestycji, bo sama zwrotnica już była wystarczającą. Generalnie tak, ściągnąłem osłonę. Powoli się zabieram za tą robotę. Tutaj mamy klucz czternastkę. Jak widać, można sobie go delikatnie rozluzować i pokręcić. Z tym, że to też, mówię, to jest plastik, więc to już trwa z pół godziny. Najpierw go opukiwałem delikatnie dookoła, ale to było bardzo delikatnie. A teraz zaczął się kręcić. Tutaj w szczelinkę podkładam sobie nożyk i jak widać, coś tu zaczyna wychodzić. Jak mi się uda to wyjąć, to zaraz dogram resztę. No i taka ważna informacja, co by go nie uszkodzić. Ruchy muszą być malutkie tego czujnika. Teraz wsadzę, o, widzicie? To jest koniec jego ruchów. Jak go przekręcicie bardziej, to go złamiecie, bo on czyta na płasko. Do pierścienia wchodzi w ten sposób, że jak go tu obrócicie, to go wyłamiecie. Więc generalnie, o, tyle macie ruchu i na takim skoku możecie sobie delikatnie manewrować. Ja to zlałem wcześniej silikonem. Generalnie to, mówię, chyba z godzinę mi to zajęło, żeby go wyciągnąć, a nie uszkodzić. Oczyściłem teraz trochę ten otwór, chociaż ten, ta zwrotnica idzie do autu i to auto nie będzie jeździć, ale powiedzmy, żeby się stało w miarę skompletowane, to zaraz to poskładam. Ale czujniczek już chodzi całkiem w miarę, także można to wyciągnąć bardzo łatwo, tylko trzeba ściągnąć sobie osłonę. To, to, to wiadomo, te cztery torksy to coś do odrdzewiania, popukać i generalnie nic mi się nie oberwało. A jeszcze to nie było odkręcane, także delikatnie i powinno iść. A jak mi przyjdzie zwrotnica, to będę naprawiał swoją głupotę. No i tyle. Pozdrawiam.